Kwasy karboksylowe możemy podzielić na dwie grupy, na niższe kwasy karboksylowe i na wyższe kwasy karboksylowe. Z niższych kwasów poznawaliśmy dwa. To kwas etanowy, zwyczajowo nazywany octowym, i pierwszy z szeregu homologicznego kwasów karboksylowych, kwas mrówkowy o nazwie systematycznej kwas metanowy. Chciałbym scharakteryzować trzy wyższe kwasy karboksylowe, które nazywamy kwasami tłuszczowymi. To z nich zbudowane są tłuszcze, które znamy. To one tworzą związki, które nazywamy tłuszczami. Te trzy kwasy tłuszczowe to kwas stearynowy, który ma wzór sumaryczny C siedemnaście H trzydzieści pięć C O O H. Drugim kwasem tłuszczowym to kwas oleinowy. Wzór sumaryczny tego kwasu to C siedemnaście H trzydzieści trzy C O O H. Trzeciego kwasu tłuszczowego, kwasu palmitynowego nie mam, ale często występuje on w mieszaninie z kwasem stearynowym jako surowiec do produkcji świec, zniczy. Kwas palmitynowy ma wzór sumaryczny C piętnaście H trzydzieści jeden C O O H.
Wszystkie te trzy kwasy powinny być ciałami stałymi. Mają bardzo długie łańcuchy węglowe, włącznie z kwasem palmitynowym, który w sumie ma atomów węgla szesnaście. To jednak ciałem stałym jest kwas palmitynowy i kwas stearynowy. To są ciała stałe. Oba te kwasy nazywamy kwasami nasyconymi. Wszystkie atomy węgla występujące w tych dwóch kwasach połączone są wiązaniami pojedynczymi. Natomiast kwas oleinowy jest cieczą. Nazywamy ten kwas kwasem nienasyconym. W łańcuchu węglowym tego kwasu pojawia się wiązanie podwójne. Brakuje mu dwóch atomów wodoru. To wiązanie podwójne skutkuje tym, że kwas ten występuje w stanie ciekłym. Wszystkie te trzy kwasy nie rozpuszczają się w wodzie, co mam nadzieję widać. Przy okazji widzimy, że gęstość kwasu oleinowego w tym przypadku jest mniejsza od gęstości wody. Również kwas palmitynowy i kwas stearynowy wykazują się tą właściwością. Jeżeli te kwasy nie rozpuszczają się w wodzie, To również, jak widzimy, jak widać, nie dysocjują i nie zmieniają zabarwienia wskaźnika. W tym wypadku nie zmieniają barwy oranżu metylowego. Dysocjacja jonowa tych kwasów nie zachodzi. Nie będą reagować z metalami. Kwas palmitynowy i kwas stearynowy mają niskie temperatury topnienia, co na pewno sami żeście doświadczyli. Wszystkie też te trzy kwasy są substancjami palnymi i biorą udział w reakcjach spalania. Spalają się w reakcji spalania całkowitego, półspalania i spalania niecałkowitego. Kwas stearynowy i kwas palmitynowy to kwasy nasycone, są ciałami stałymi. Kwas oleinowy to kwas nienasycony, w związku z tym występuje w stanie ciekłym. Nie rozpuszczają się w wodzie, nie dysocjują, nie zmieniają barwy oranżu metylowego, nie reagują z metalami, natomiast reagują z silnymi zasadami. Mają gęstość mniejszą od gęstości wody. Kwas stearynowy i palmitynowy Mają niską temperaturę topnienia. Wszystkie spalają się w reakcjach spalania całkowitego, półspalania i spalania niecałkowitego. Chciałbym, żebyście wykonali kilka zadań. Pierwsze to, żebyście napisali nazwy tych trzech kwasów tłuszczowych, podając ich wzory sumaryczne. Chciałbym również, żebyście napisali reakcję spalania całkowitego każdego z tych trzech kwasów. I zadanie trzecie, które zrobicie po obejrzeniu filmu opowiadającego o reakcji kwasu tłuszczowego z wodorotlenkiem sodu. Chciałbym, żebyście przedstawili równanie tej reakcji, czyli równanie reakcji kwasu stearynowego z wodorotlenkiem sodu.
Dzisiaj chcemy wykonać mydło, do tego stearynian sodu. Do tego doświadczenia potrzebujemy parownicy z palnikiem, yy, wodorotlenka sodu, kwasu stearynowego, fenoloftaleiny, yy, wody, zakraplacza i bagietek.
Wiktoria dodaje wodorotlenek sodu. Ja dodaję trochę wody, żeby uzyskać stężony roztwór. I mieszam. Podczas mieszania wody z wodorotlenkiem sodu wystąpiła reakcja egzotermiczna, czyli wydzieliło się ciepło i zlewka na dole jest gorąca. Wlewam trochę roztworu wodorotlenku sodu, a Wiktoria zakrapla kropelką fenoloftaleiny. E, Widzimy, że stało się fioletowe. I teraz Wiktoria doda kwas stearynowy.
A Weronika będzie mieszać, aż zniknie barwa. Po godzinie mieszania i podgrzewania otrzymaliśmy y, sól kwasu stearynowego i roztworu wodorotlenku sodu, czyli stearynian sodu, inaczej mydło sodowe. Kationy wodoru połączyły się z anionami wodorotlenkowymi.
Doszło do reakcji zobojętnienia, przez którą zniknęła barwa malinowa, którą dała fenoloftaleina w roztworze z wodorotlenkiem sodu.